Jak wyregulowałem? Jedna regulacja, druga regulacja, trzecia regulacja. I spójrz sobie lagę centymetr wyżej, niżej i sprawdź, czy czasem motocykl nie zmienił pozycji. Tyle wystaje, mniej wystaje, więcej wystaje. Pokombinuj. Napisz, czy wyszło. Chłopie, jak nie wiesz, to zapytaj. To ci powiem, nie musisz hejtować. A, guma już siedzi. Kończymy powoli ten bałagan. Czy ja demontowałem 2 godziny to wszystko, ażeby założyć dwie takie gumki? No tak, bo jak ktoś lubi rozbierać, to nie jest dla niego to jakiś problem. Nie mam tylko pomysłu, gdzie jeszcze te halogeny zamontować, ale to się coś wymyśli. Może tu? Jupi! No i dobra, do szafy. Złożony, gumy założone, troszkę to potrwało. Teraz wygląda bardziej jak Coffee Racer. I teraz pytanie numer 1. Tak lepiej? Czy może jednak tak? Ale to jest na razie na trytytki, to tylko złapałem, żebyście wyrazili swoją opinię. What do you think about that? Nice? Or not?